Oszustwa na rynku Forex. Czy wiesz, że reklamy gwarantujące szybki i duży zysk są zarzuconą na ciebie przynętą?
Masz chwilę wolnego, co robisz? No wiadomo. Przeglądasz media społecznościowe, a tam? <laughs> Aśka pojechała na wycieczkę. Janek upiekł ciasto sam, bez jaj, bez jajek, bez skorupek, bez niczego. Mirek kupił nowe auto czteroletnie, a Kowalski się wzbogacił. Kowalski. Znam paru Kowalskich, ale tego, co się wzbogacił, jak raz nie. Myślisz sobie, <laughs> jakaś reklama, ale następnego dnia klikasz i kto się wzbogacił? Ja. Cezary. Dumnie uniesiona głowa, oko i kciuk w górę. Chcesz być bogaty jak ja? Klikaj. No co robisz? Frajer nie jesteś. Klikasz, a tam co? Oferta życia. Zainwestuj. I tylko szybko, przez pośrednika. Na pewno nie stracisz. No, no właśnie zostałeś złowiony. Na wędkę. Pomyśl, czy dać się złowić.
Zachowaj zdrowy rozsądek i nie ulegaj presji. Nie daj się skusić pozornie atrakcyjnymi ofertami. Nie udostępniaj nikomu danych do logowania w bankowości oraz danych Twoich kart płatniczych. Nie przesyłaj nikomu skanów dowodu osobistego. Nie instaluj dodatkowego oprogramowania na urządzeniach, z których logujesz się do bankowości. Sprawdź, czy instytucja broker znajduje się na liście ostrzeżeń Komisji Nadzoru Finansowego. www.knf.gov.pl/dla_konsumenta/ostrzeżenia_publiczne.